Przez dziesięciolecia krążyły pogłoski o spotkaniach z istotami z innego świata. Urzędnik marynarki wojennej w USA w końcu przerywa milczenie. Czy może to być niezaprzeczalny dowód, którego ludzkość szukała przez wieki? Zapraszam do oglądania. Materiał filmowy UFO przechwycony przez wojsko. Niedawno Pentagon zweryfikował autentyczność nowo ujawnionych filmów i zdjęć przedstawiających obserwacje UFO przez personel marynarki wojennej USA. Ta sytuacja zbiega się z planowanym przez rząd wydaniem długo oczekiwanego raportu na temat UFO. Jeden z filmów z 2019 roku, trwający 18 sekund, pokazuje trzy obiekty w kształcie piramidy unoszące się nad okrętem wojennym Russell. UFO rzekomo angażuje się w bezzałogowe manewry powietrzne podczas ćwiczeń wojskowych. Co ciekawe, dopasowały prędkość i trajektorię do niszczyciela przez ponad godzinę. Warto dodać, że niezidentyfikowany obiekt uchwycony na filmie wykazał zdolność do pozostawania w bezruchu przy silnym wietrze, przewyższając możliwości balonów lub dronów. UFO zauważone w strefie 51. Strefa 51 jest tajną bazą wojskową w Nevadzie, znaną z testowania samolotów, co podsyciło spekulacje wśród entuzjastów UFO na temat jego potencjalnego związku z obcymi obiektami. W Las Vegas naoczni świadkowie zgłosili niezwykłą obserwację i twierdzili, że nie był to zwykły samolot. Rzekomo kamery zarejestrowały ciemne obiekty poruszające się nad Nevadą. Zaobserwowano je dokładnie nad obszarem tajnej bazy sił powietrznych położonej niedaleko strefy 51. Co ciekawe, nie jest to jedyna zgłoszona obserwacja obiektu w kształcie czarnego sześcianu. Inny przypadek miał miejsce nad Vineland w stanie New Jersey podczas cichej burzy z piorunami. UFO. Podział na dwie części. Obserwacje UFO są rzadkie, ale jeszcze rzadsze jest przechwytywanie na żywo obiektu podzielonego na dwie części. W tym niezwykłym incydencie zespół analityków współpracował z Koalicją Naukową do spraw badań zjawisk powietrznych. Ich celem było stworzenie kompleksowego raportu analizującego intrygujące zdarzenie, które miało miejsce w mieście Aguadilla w Puerto Rico. Doświadczony analityk systemów podkreślił, że obrazy termowizyjne zostały dostarczone przez pilota pracującego dla Departamentu Bezpieczeństwa Wewnętrznego.
Film, o którym mowa, pokazuje mały obiekt, który przed wejściem do oceanu przemierza obszary zamieszkałe i ostatecznie dzieli się na dwa oddzielne obiekty. Badacze nie mają logicznego wyjaśnienia, skąd się wziął i w jaki sposób poruszał się pod wodą z prędkością ponad 140 km na godzinę. Piloci dzielą niebo z UFO. Podobno UFO przelatywało przez trasę lotu pasażerskiego American Airlines nad Nowym Meksykiem. Zdarzenie zostało uchwycone w transmisji radiowej pilota około godziny 13 lokalnego czasu. Lot American Airlines 2292 odbywał się na trasie z Hebron w stanie Kentucky do Phoenix w Arizonie. Pilot opisał obiekt jako pocisk manewrujący poruszający się z imponującą prędkością. Zapytane o incydent American Airlines przekazało wszystkie dalsze dowody do FBI. Utah Monolit. Monolit osadzony na pustyni Utah ma około 3,5 metra wysokości i jest wykonany z metalu. Początkowo pojawiły się spekulacje, że obiekt może być powiązany z tajnym projektem NASA. Departament Bezpieczeństwa Publicznego w Utah udostępnił zdjęcia i nagrania monolitu, wzbudzając znaczne zainteresowanie ciekawskich odkrywców. Chociaż departament zataił dokładną lokalizację, ludziom w końcu udało się ją odnaleźć. Niestety, obecność monolitu była krótkotrwała, ponieważ władze go usunęły. UFO w Jerozolimie. Jerozolima ma status jednego z najświętszych miejsc na Ziemi, czczonego przez trzy główne religie świata. Biorąc pod uwagę jego znaczenie, pojęcie pozaziemskich gości próbujących dotrzeć do tego świętego miejsca może wydawać się intrygujące. Świetlisty obiekt unosił się nad islamską świątynią w Jerozolimie, po czym nagle przyspieszył, wywołując spekulacje na temat jego pochodzenia. Sceptycy próbowali przedstawić to jako zwykłą mistyfikację, jednak świadkowie potwierdzili rzadkość tego doświadczenia. UFO w kształcie gumowej kaczki. Niedawno załoga amerykańskich samolotów zwiadowczych zgłosiła napotkanie osobliwego UFO, które było uderzająco podobne do gumowej kaczki i poruszało się z prędkością ponad 300 km na godzinę. Całe zdarzenie zostało uchwycone na godzinnym filmie nagranym przez samolot obserwacyjny RC-26 w Arizonie. Około 20 minuty filmu można zauważyć obiekt w kształcie gumowej kaczki, który utrzymuje swoją widoczność aż do zakończenia materiału.
Pomimo dokładnej analizy zjawisko pozostaje niewytłumaczone, a dla sceptycznych niedowiarków były informator Pentagonu potwierdził autentyczność wideo. UFO w Nowym Jorku. Intrygujące spotkanie miało miejsce w Nowym Jorku. Jeden z mieszkańców zauważył na niebie trzy kule światła tworzące strukturę podobną do piramidy. Według doniesień liczba obserwacji UFO w Nowym Jorku wzrosła ponad dwukrotnie. Eksperci spekulują, że istoty pozaziemskie mogą być przyciągane do obfitych świateł miejskich. Ponadto obecność wielu świadków dodaje wiarygodności relacjom. Jeden z komentatorów twierdził, że widział te same światła i nie przypominały one żadnego znanego samolotu, gdyż były zbyt szybkie i posiadały nienaturalne przyspieszenie. UFO uchwycone w Kolumbii. O tym filmie robi się głośno już nie tylko w środowisku ufologicznym. Pierwotnie zostało udostępnione w jednym z portali społecznościowych. Nagranie przykuło uwagę entuzjastów zagadnienia UFO do tego stopnia, że eksperci od niezidentyfikowanych obiektów już zdążyli okrzyknąć ten materiał mianem najistotniejszego dowodu świadczącego o obecności zupełnie nieznanych obiektów w ziemskiej przestrzeni powietrznej. Do rzeczonego incydentu miało dojść 22 maja 2022 roku podczas lotu samolotem nad Antioquia w Kolumbii. Wtedy nic nie zwiastowało niezwykłości tego lotu i wydawało się, że tamtego dnia załogi samolotu nic już nie zaskoczy. Niemniej jednak wszystko się zmieniło w momencie, gdy tylko kapitan spostrzegł nadlatujący z oddali niezidentyfikowany obiekt latający. Odruchowo sięgnął po aparat, aby wszystko uwiecznić. UFO w Jalisco w Meksyku. Smaczne meksykańskie jedzenie jest kochane przez wielu, a nawet przyciągnęło uwagę zaskakujących gości – kosmitów. Ludzie w mediach społecznościowych udostępniali zdjęcia i filmy UFO lecącego nad Guadalajarą o 22. Ten tajemniczy obiekt miał wiele świateł i poruszał się z bardzo dużą prędkością. Światła pojawiały się, a następnie gasły, do momentu, aż UFO całkowicie zniknęło. Wydarzenie wywołało ogromną ekscytację wśród świadków. Osobliwe ruchy rzekomego latającego spotka skłoniły internautów do spekulacji na temat możliwej wizyty pozaziemskiej. Obiekt był widziany nie tylko w obszarze metropolitarnym Guadalajary, ale został również zauważony w różnych sąsiednich gminach. W oczekiwaniu na kolejne aktualizacje i oficjalne śledztwa, zjawisko pozostaje przedmiotem fascynacji i spekulacji na platformach społecznościowych.
Waszym zdaniem UFO istnieje? Podzielcie się swoją opinią w komentarzu, a jeśli podobał Wam się taki odcinek, zachęcam do subskrypcji kanału, aby nic Was nie ominęło. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!